Kiedy odnalezienie po prostu tego, tego miejsca bywa trudne, szczególnie jak jest w takim terenie, że nie ma numerów albo jak człowiek nie zna okolicy. No, biedactwo. Oj, biedny. Co ty to narobiłeś? Co ty to narobiłeś?
Był generalnie dobrze odżywiony, wszystko było dobrze, tylko nie chciał latać nam. No więc został z nami. Pani doktor stwierdziła, że nawet może być za bardzo gruby, jakoś tak dziwnie, że trzeba dietę wprowadzić. Może temu nie lata, a to się okazało, że to mama w ciąży <laughs> i urodziła małego nietoperza.
I troszeczkę nas za takich wariatów yy, uważano. Było tak mnóstwo tych przypadków, że trzeba było poświęcić już swoje życie.